Dodajemy do wykresu tytuł i legendę. Aby dodać do wykresu tytuł i legendę, musimy dany wykres mieć zaznaczony. W tym celu klikamy na niego. Następnie pojawiają nam się dwie zakładki narzędzia wykresu: projektowanie oraz formatowanie. Na zakładce projektowanie możemy wybrać dodaj element do wykresu. Możemy wybrać tytuł wykresu lub jego brak. Tytuł możemy modyfikować poprzez kliknięcie i usunięcie informacji tytuł wykresu i napisanie własnego. Podobnie możemy dodać legendę, jeśli jej nie mamy, lub zmienić jej ustawienie. Dodaj element do wykresu, legenda możemy ustawić z lewej, u góry lub z prawej strony. Aby zmienić kolor słupków, wystarczy, że klikniemy na danym słupku, zaznaczone zostaną wszystkie, następnie na narzędziach głównych zmienić możemy kolor. Kolor możemy również zmieniać na zakładce Formatowanie, wypełnianie kształtu.